Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Witam Was na moim kanale Turecki z Seticio na kolejnej lekcji języka tureckiego. Dalej obracamy się w temacie czasowników. Przechodzimy do ważnego tematu, jakim jest czas przyszły. W dzisiejszej lekcji wykorzystamy następujące czasowniki. O czasownikach, o bezokolicznikach, o tworzeniu czasowników, o tym, jak są skonstruowane, opowiadałam już w lekcji o czasownikach i czasie teraźniejszym i tam Was odsyłam, jeżeli jeszcze tego tematu nie widzieliście. Tak więc mamy czasownik tutmak, trzymać, koşmak, biegać, hissetmek, czuć, üzülmek, smucić się, aramak, dzwonić bądź szukać, üşümek, marznąć. Oczywiście będą nam potrzebne tylko rdzenie tych czasowników, więc sufiksy mak, mek nie będą nam potrzebne. W języku tureckim czas przyszły nazywa się gelecek zaman. I jeżeli tą nazwę sobie zapamiętacie, to jednocześnie od razu będziecie mieć formę czasu przyszłego czasownika gelmek. Czas przyszły tworzy się za pomocą sufiksu dwupostaciowego acak, ecek, które ma formę taką acak, ecek właśnie po spółgłoskach, bo jak widzicie, zaczyna się on od samogłoski, co oznacza, że od czasownika, który kończy się na samogłoskę, musi być rozdzielony spójką, w tym przypadku je. Czyli po samogłosce ten sufiks ma formę jadziak, jedziek. Żeby stworzyć formę czasu przyszłego, potrzebujemy rdzeń czasownika, czyli te rdzenie, które, o których przed momentem mówiłam, nasz dwupostaciowy sufiks acak, ecek oraz sufiksy osobowe takie same jak te, których używaliśmy w czasie teraźniejszym. Przykładowo czasownik tutmak, trzymać. Jak zwykle, ponieważ każdy czasownik ma swój sufiks osobowy, zaimki osobowe są opcjonalne. Tak więc ben tutacağım, ja potrzymam albo będę trzymać. Tu nie ma różnicy, nie mamy aspektu dokonanego, niedokonanego w języku tureckim, więc w zależności od kontekstu to będzie albo potrzymam, albo będę trzymać. Pamiętajcie, że jeżeli sufiks zaczyna się od samogłoski, a wyraz zakończony jest na przykład na spółgłoskę k, to ta spółgłoska k udźwięcznia się do yumuşak g. O zasadzie udźwięczniania się spółgłosek mówiłam w odcinku o spółgłoskach i sufiksach, do którego Was odsyłam, jeżeli nie znacie tej zasady. Sen tutacaksın, ty potrzymasz. O tutacak, on, ona, ono potrzyma.
Biz tutacağız, my potrzymamy. Siz tutacaksınız. Wy potrzymacie, pan, pani potrzyma. Onlar tutacak. Oni, one potrzymają, ewentualnie tutacaklar, jeżeli nie użyjemy zaimka onlar, żeby nie dublować sufiksu liczby mnogiej lar. I tutaj parę słów o wymowie, bo na pewno zwróciliście uwagę, że zamiast tutacağız albo tutacaksın mówię tutacağız. Chciałabym Wam troszeczkę przybliżyć wymowę potoczną, która jest coraz bardziej rozpowszechniona i coraz mniej ma cechy takiej właśnie kolokwialnej, potocznej wymowy, a coraz bardziej się utrwala w języku. I najbardziej, powiedziałabym, widoczna jest właśnie w czasownikach w czasie przyszłym. Jest jeszcze kilka innych form, w których ta wymowa się tak bardzo uwydatnia, ale czas przyszły jest świetnym tego przykładem tego zjawiska, że sufiks acak, który jest sufiksem dwupostaciowym, zmienia swoją jakby formę, dostosowuje się zgodnie z zasadą harmonii samogłoskowej do poprzedzających samogłosek i przyjmuje formę ycak albo ucak, natomiast sufiks ecek, to e w środku, zwęża się jakby i ma formę icek, ücek. Przy czym nie uczcie się tego na pamięć, jest to zjawisko, które dzieje się naturalnie, kiedy wymawiamy, mówimy szybko. Turcy też jak mówią szybko, to po prostu im się zwężają to, to A i E, które jest takie szerokie, im po prostu się zwęża i ponieważ dla Turków i języka tureckiego zjawisko harmonii samogłoskowej jest zjawiskiem zupełnie naturalnym i to się dzieje dla nich tak bezwiednie, to oni sobie po prostu harmonizują te spółgłoski. Dla nas to jest takie sztuczne zjawisko, którego tak jakby musimy się nauczyć i powoduje, że ten sufiks staje się jakby takim czteropostaciowym sufiksem, ale tylko i wyłącznie w wymowie. Przy czym jeżeli wymówimy pełną formę, taką jak, jak ona jest zapisana, to nadal będzie poprawnie. To może będzie brzmiało troszeczkę dziwnie w takiej wymowie potocznej, ale to nadal jest poprawnie. I tak właśnie nasz czasownik tutacağım, który tak powinien brzmieć, tutacağım teoretycznie, najczęściej brzmi tutacağım, czyli wręcz to aım nawet się tak skraca i ma formę tutacağım, tutacağım, tutacağım. Tutacaksın zaś przyjmuje formę tutacaksın, a w jeszcze takiej zupełnie kolokwialnej wymowie wręcz formę z taką bardzo skróconą tutudzian. Jeżeli się ta, z taką formą spotkacie, to się nie zdziwcie, natomiast nie polecam Wam uczyć się mówić w ten sposób, bo to jest już zupełnie kolokwialne. To jest forma taka naprawdę takiej mowy bardzo, bardzo potocznej, takiej bardzo skróconej. Tutacak przyjmuje formę tutacak, ale tylko w wymowie. Pamiętajcie, że to jest w wymowie. W pisowni nadal ten sufiks ma taką formę z a lub e, Jak przedstawiłam, tylko w wymowie następuje to zjawisko, więc nie zapisujcie tego w ten sposób, bo to będzie błąd ortograficzny. Tutacağız najczęściej skraca się do tutacağız. Tutacaksınız zaś do tutacaksınız albo wręcz tutacanız. Przy czym to już jest takie bardzo kolokwialne, wręcz takie gwarowe, więc tak jak mówiłam, nie polecam jakoś się specjalnie uczyć, ale dobrze jest wiedzieć, że to jest nadal forma tego samego czasu przyszłego. I kontynuując, koşmak, biegać. Ben koşacağım. Ja pobiegnę albo będę biegać. Sen koşacaksın. Ty pobiegniesz albo będziesz biegać. O koşacak. On, ona, ono pobiegnie, będzie biegać. Biz koşacağız. My pobiegniemy albo będziemy biegać. Siz koşacaksınız. Wy pobiegniecie, będziecie biegać, albo grzecznościowo pan, pani pobiegnie, będzie biegać. Onlar koşacak. Oni, one pobiegną, będą biegać, albo koşacaklar, czyli pobiegają, będą biegać, jeżeli nie użyjemy zaimka onlar. Hissetmek, czuć. To jest czasownik złożony z czasownikiem etmek, o którym mówiłam już w przypadku czasu teraźniejszego, ponieważ etmek jest wyjątkiem, który udźwięcznia się, czyli et to t, udźwięcznia się do d, znowu ta sama reguła o udźwięcznianiu się spółgłosek pod wpływem samogłoski, o której Wam mówiłam w lekcji o spółgłoskach i sufiksach. Ben hissedeceğim albo hissedeceğim. Ja poczuję, będę czuć. Sen hissedeceksin. Ty poczujesz, będziesz czuć. O hissedecek. On, ona, ono poczuje. Biz hissedeceğiz. My poczujemy. Siz hissedeceksiniz. Wy poczujecie, pan, pani poczuje. Onlar hissedecek albo hissedecekler. Oni, one poczują. I właśnie to, o czym wspomniałam z etmek, generalnie, i to już jest powtórka tego, o czym mówiłam w lekcji o czasie teraźniejszym, to są wyjątki, są cztery czasowniki, które są wyjątkami. Jest to git, czyli gitmek, pójść, pojechać, które się udźwięcznia do gidecek. Etmek to jest czasownik, który tworzy złożenia, udźwięcznia się do edecek. Tatmak, smakować, udźwięcznia się do tadacak. I gütmek, rzadko już używany czasownik, który udźwięcznia się do güdecek. Kolejnym czasownikiem jest üzülmek, smucić się. Ben üzüleceğim.
Ja zasmucę się. Sen üzüleceksin. Ty zasmucisz się. O üzülecek. On, ona, ono zasmuci się. Biz üzüleceğiz. My zasmucimy się. Siz üzüleceksiniz. Wy zasmucicie się albo pan, pani zasmuci się. Onlar üzülecek albo üzülecekler. Oni, one zasmucą się. Aramak. Bardzo popularny czasownik, którego podstawowym znaczeniem jest szukać. Takim najbardziej popularnym jest dzwonić, czyli dzwonić, rozmawiać przez telefon. Ben arayacağım. Ja zadzwonię. Sen arayacaksın. Ty zadzwonisz. O arayacak. On, ona, ono zadzwoni albo będzie dzwonić. Biz arayacağız. My zadzwonimy. Siz arayacaksınız. Wy zadzwonicie, pan, pani zadzwoni. Onlar arayacak albo arayacaklar. Oni, one zadzwonią. Üşümek. Marznąć, zmarznąć. Ben üşüyeceğim. Ja zmarznę. Sen üşüyeceksin. Zmarzniesz. O üşüyecek. On, ona, ono zmarznie. Biz üşüyeceğiz. My zmarzniemy. Siz üşüyeceksiniz. Wy zmarzniecie. Pan, pani zmarznie. Onlar üşüyecek. Albo üşüyecekler. Oni, one zmarzną. Jak zadajemy pytania w czasie przyszłym? Jeżeli mamy pytania otwarte, to użyjemy zaimka pytajnego, takiego jak ne, co, kim, kto, nasıl, jak, nerede, gdzie, kaç, ile. Bądź też mamy pytania zamknięte, czyli pytania z czy, do tworzenia których użyjemy partykuły pytajnej czteropostaciowej my. I tak przykładowe pytania otwarte. Yarın neler yapacaksın? Co będziesz robić jutro? Co zrobisz jutro? Neler wskazuje na to, że będzie to więcej niż jedna rzecz. Ne zaman tatile gideceksiniz? Kiedy pojedziecie na wakacje? Bunu nasıl yapacağım? Jak to zrobię? Jak mam, w znaczeniu takim, jak ja mam to zrobić? Partiye kaç kişi gelecek? Ile osób przyjdzie na imprezę? No i zamknięte, te nas bardziej interesują, bo musimy skonstruować odpowiednie formy. Mamy czasownik w czasie przyszłym. Po nim, tak samo jak w czasie teraźniejszym, następuje partykuła my, czteropostaciowa, i do niej dodajemy sufiks osobowy, czyli dzieje się to tak samo jak w czasie teraźniejszym, z tą różnicą, że w czasie teraźniejszym, jako że sufiks yor czasu teraźniejszego był jednopostaciowy, to wiadomo, że my miało zawsze jedną postać i następujące po nim sufiksy również miały zawsze jedną postać. Tak tutaj mamy dwupostaciowe sufiksy, co oznacza, że mamy formę my albo mi tej partykuły pytajnej.
Przykładowo, Gelecek salı tiyatroya gidecek misiniz? Czy w przyszły wtorek pójdzie pani do teatru? Avukatla görüşecek miyiz? Czy spotkamy się z adwokatem? Çocuk oyuncağını alacak mı? Czy dziecko weźmie swoją zabawkę? Türkiye'ye taşınacaklar mı? Czy przeprowadzą się do Turcji? Nie wyjaśniam bardzo szczegółowo, jak wyglądają te sufiksy, jak się je dodaje, dlatego że dokładnie ten temat omówiliśmy już w lekcji o czasie teraźniejszym. Jak zaprzeczamy? Zaprzeczamy dokładnie tak samo jak w czasie teraźniejszym bądź w czasie przyszłym, czyli do rdzenia dodajemy sufiks dwupostaciowy ma, me. I dopiero do niego dodajemy sufiks czasu przyszłego, a ponieważ ma kończy się na samogłoskę, to sufiks czasu przyszłego musi być z j, czyli yacak, yiyecek. I tak. Gelecek salı tiyatroya gidecek misiniz? Hayır, gelecek salı tiyatroya gitmeyeceksiniz. Avukatla görüşecek miyiz? Hayır, avukatla görüşmeyeceğiz. Çocuk oyuncağını alacak mı? Hayır, çocuk oyuncağını almayacak. Türkiye'ye taşınacaklar mı? Hayır, Türkiye'ye taşınmayacaklar. Oczywiście możemy również zaprzeczyć pytanie. Możemy stworzyć od razu zaprzeczoną formę czasownika, stworzyć z niej pytanie. Oczywiście musimy mieć odpowiedni kontekst, musi zaistnieć taka sytuacja, w której takie pytanie musimy zadać, czy możemy zadać, ale tak samo jak w czasie teraźniejszym, czy w czasie przeszłym, jest to możliwe w każdym czasie, zresztą jest to możliwe. Gelecek salı tiyatroya gitmeyecek misiniz? Czy w przyszły wtorek nie pójdzie pani do teatru? Avukatla görüşmeyecek miyiz? Czy nie spotkamy się z adwokatem? Çocuk oyuncağını almayacak mı? Czy dziecko nie weźmie swojej zabawki? Türkiye'ye taşınmayacaklar mı? Czy nie przeprowadzą się do Turcji? Zwróćcie uwagę, że akcent generalnie pada przed ma. Almayacak mı? Görüşmeyecek mi? Generalnie pada on przed zaprzeczeniem. Selam Fatih, sen tatile gitmedin mi? Selam Murat, hayır daha gitmedim. Ne zaman gideceksin? Gelecek ay hava güzel olacak, o zaman izin alacağım. Tatilde neler yapacaksın? Biraz gezeceğim, sonra deniz kenarında dinleyeceğim. Sana iyi tatiller diliyorum. Teşekkürler Murat.
Cześć Fatih, ty nie pojechałeś na wakacje? Cześć Murat, nie, jeszcze nie pojechałem. Kiedy pojedziesz?
W przyszłym miesiącu.
Będzie ładna pogoda, wtedy wezmę urlop. Co będziesz robił na wakacjach? Trochę pozwiedzam, potem będę odpoczywał nad morzem. Życzę Ci udanych wakacji. Dzięki, Murat. I to już wszystko w tej lekcji. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że lekcja była przydatna. Do tematu tego, jak tworzyć mieć i jak tworzyć być, wrócimy w następnej lekcji. Jeżeli macie jakieś pytania lub uwagi, zachęcam Was do komentowania. Zachęcam Was również do subskrybowania i włączenia powiadomień, żeby nie przegapić i być na bieżąco z moimi lekcjami i filmami. Görüşürüz!